Cześć, z tej strony Darek z Elevate. Dzisiaj pokażę Ci, jak zdeponować Twoją Kusamę, Twoje fundusze na crowdloan dla projektu, który startuje z aukcji na parachainy Kusamy. Zakładam już, że masz założony portfel i masz zdeponowane środki, więc w tym celu musimy wybrać Kusamę jako sieć dominującą, teraz główną. Klikamy w tym miejscu, zaznaczamy Kusamę i robimy switch. Wtedy Kusamę mamy jako sieć główną. Następnie przechodzimy do zakładki Network, wchodzimy w Parachains. Widzimy wszystkie projekty, które do tej pory wygrały aukcję. Natomiast nas interesują projekty, które możemy zdeponować fundusze. Więc w tym celu wchodzimy do zakładki Crowdloan, klikamy i mamy wyszczególnione aktywne projekty, aktywne zbiórki. W tym celu wybieramy jeden projekt, który nas interesuje. W tym przypadku niech to będzie Kilt. Klikamy na Contribute w tym miejscu i pojawia nam się taki pop-up, takie okno Contribute to Fund. Wybieramy nasze konto, na którym trzymamy naszą Kusamę. Wpisujemy kwotę, jaką chcemy przeznaczyć na to contribution. Minimum to jest 0,1 Kusamy. Klikamy potem Contribute. Pojawia nam się pytanie o autoryzację transakcji. Oczywiście autoryzujemy, Sign and Submit i musimy wpisać nasze hasło, którym zawsze się logujemy na portfel. W prawym górnym rogu widzimy przebieg transakcji i voilà, mamy. Zostały nasze środki zdeponowane. Żeby zobaczyć wasze zdeponowane fundusze, musicie przy projekcie, którym wybraliście, wejść tutaj w My Contributions, rozwinąć to i macie pokazane, ile zainwestowaliście, za ile funduszy ulokowaliście z danego konta. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik był dla Was pomocny. Dzięki wielkie i do następnego. Hej!